Tak, zdajemy sobie sprawę z tego, że Częstochowa kibicami sportowymi stoi. Jak gdyby pochylając się nad konfliktem tutaj godzinowym obydwu wydarzeń, stwierdziliśmy, że no wiadomo, ligi się nie przesłoniamy, organizator imprezy, mieliśmy jeszcze taką możliwość, więc po prostu, żeby nasi kibice mogli ewentualnie zobaczyć sobie obydwa wydarzenia, przenieśliśmy całą imprezę o godzinę później, czyli nie na osiemnastą pięćdziesiąt, a na godzinę dziewiętnastą pięćdziesiąt. Wiemy, jak to jest ważne, bo trzy lata temu myśmy byli po tej drugiej stronie i, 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 i wiemy, jak to się później odbiło szerokim echem, jak no jednak nie dogadaliśmy się i druga strona zrobiła w tym samym czasie imprezę, więc my tu pokazujemy, że można się zawsze jakoś pochylić nad problemem i zrobić tak, żeby obydwie strony były zadowolone. Zapraszamy wszystkich kibiców Włókniarza i nie tylko Włókniarza, jest to relacja online'owa, na media społecznościowe, tudzież stronę włókniarz kropka com, gdzie będą bezpośrednie linki do naszego profilu YouTube'owskiego, gdzie będzie można to obejrzeć. Oczywiście wszyscy z Państwa, którzy macie telewizory z YouTube'em, możecie sobie włączyć profil Włókniarz Częstochowa i tam będzie również na żywo to transmitowane.